Witam Was serdecznie w programie Wypłyń na głębię. Ja nazywam się Barbara Karska-Woźniak i przedstawiam tutaj w tym programie osoby, które właśnie wypłynęły na głębię, które dokonały znaczących zmian w swoim życiu. Dzisiejszym moim gościem jest Magdalena Pilczuk. Witaj, Madziu.
Witaj, Basiu.
Madziu, kiedy spotkałyśmy się kilka lat temu, kiedy przyszłaś do mnie na coaching chrześcijański, byłaś w trudnej sytuacji życiowej, zawodowej, borykałaś się z wypaleniem zawodowym. Czy, czy możesz troszeczkę nam coś więcej opowiedzieć o tym stanie ducha, w którym wtedy byłaś, kiedy się poznałyśmy?
Mhm. No tak, pamiętam, że byłam tak e, mocno wypalona zawodowo, to jedno. Myślę, że taka też zagubiona. E, czułam, że potrzebuję jakiejś zmiany e, w swoim życiu zawodowym, ale trochę nie wiedziałam, jak to ugryźć, w którą stronę w ogóle pójść. E, nie miałam pomysłu w ogóle, czy szukać. Takie miałam wtedy chyba wrażenie, że ja nie chcę w tym samym zawodzie pracować, co pracowałam. Chciałam czegoś innego, ale nie wiedziałam, co to ma być. No i ewidentnie potrzebowałam w tym jakiejś pomocy. No i tak trafiłam do ciebie.
Mhm.
No byłam też, pracowałam wtedy dwanaście lat chyba prawie w jednej firmie, więc to też mi e, utrudniało gdzieś jakoś, e, mm, utrudniało tą decyzję o, nie wiem, o zmianie pracy, tak?
Mhm. Ja pamiętam, że, że byłaś wtedy menedżerem, miał, miałaś funkcję kierowniczą i nie do końca się dobrze czułaś w tej roli, tak?
Jak się jest. Tak, tak,
To był troszeczkę taki awans na siłę i ja pamiętam, że przyszłaś z takim poczuciem, że nie nadajesz się do tej pracy i w ogóle się nie nadajesz do żadnej pracy.
tak, tak,
Pamiętam twoje łzy na sesjach, jak próbowała, próbowałam cię prosić, żebyś wysyłała jakieś C V i bardzo, bardzo miałaś duży opór w sobie, wierzą, myśląc, że nigdzie nie dostaniesz pracy, że już, do, że już nic cię dobrego nie cze-, nie czeka w sensie zawodowym.
tak,
I wtedy podjęłaś decyzję, żeby odejść z tej pracy.
tak. No tak, to też była, to też był, jak ja pamiętam, dosyć długi proces na naszych spotkaniach. Nie, to się tak też nie zadziało od razu. E, gdzieś to też myślę, że była zasługa naszej wspólnej pracy.
Mhm.
Że ja się w końcu zdecydowałam na, na taki krok, na złożenie wypowiedzenia, tak naprawdę nie mając innej pracy w tym momencie, bo to też trzeba o tym powiedzieć, bo łatwo jest złożyć wypowiedzenie, jak się ma coś innego już, nie wiem, nagranego tak w cudzysłowie, a, a ja nic nie miałam i <laughs> musiałam po prostu zaufać trochę też Panu Bogu, nie? Że, no, że jakiś ma na mnie plan.
No właśnie. Y, jakiś plan miał. Y, czy możesz przypomnieć nam ten punkt przełomowy w trakcie coachingu, kiedy mimo że nie miałaś jeszcze w sobie takiej odwagi, żeby wysyłać C V gdzieś do jakichś firm czy do miejsc pracy, przyszedł ci do głowy pewien ciekawy pomysł. Pamiętasz, jaki to był pomysł?
No ja miałam dużo pomysłów, ale nie wiem, chyba takim ważnym punktem naszych spotkań, naszego coachingu był wolontariat, w którym się zdecydowałam wziąć udział. Wolontariat, no to była taka, takie spotkania z dziewczynką, nie wiem, już chyba nie pamiętam, sześcio-siedmioletnią.
Mhm.
Ja wtedy właśnie nie pracowałam, więc miałam więcej czasu na ten wolontariat. I to mi dodało jakiejś takiej energii, takiej, nie wiem, wniosło taką ożywczość we mnie wtedy, w ten, no, w tym takim okresie bez pracy. Ja się poczułam potrzebna też, no, myślę, że się tak otworzyłam w ogóle na relacje. To mi też ten wolontariat właśnie pomógł w tym.
Mhm.
Myślę, że to było takie przełomowe, bo pamiętam, że próbowałyśmy różnych rzeczy. Yy, oprócz tego, bo ten wolontariat był jakoś przy okazji, nie?
Tak.
A oprócz tego dalej szukałyśmy jakby mojej ścieżki zawodowej, nie?
Mhm. Mhm.
Yy, Ale to było ważne, to muszę przyznać, że ja to pamiętam do tej pory.
<laughs> Ja też to bardzo, bardzo pamiętam i pamiętam twoją podopieczną, e, i twoją ogromną radość wtedy.
Tak, tak.
Czy myślisz, że to jest też taki, e, może taki być sygnał dla, dla osób, które będą też tutaj słuchały tego wywiadu i miały w sobie taki duży opór przed spróbowaniem czegoś nowego, żeby, e, właśnie spróbować wolontariatu, takiej służby drugiemu człowiekowi, zanim na przykład zmienią pracę czy zawód?
Tak, bo można bardzo, nie wiem, bardzo dużo odkryć w takim wolontariacie, nie wiem, jakichś swoich wartości, swoich, nie wiem, umiejętności, których, nie wiem, w takiej, można powiedzieć, zwykłej pracy możemy w ogóle nie dostrzegać, nie? A ja też, nie wiem, może to też jest ważne, moim zamiarem, jeśli chodzi o zmianę pracy, była jakaś praca taka, która będzie pracą z głębszym sensem. Ja chciałam, żeby ta praca jakoś się przyczyniała też do tego, żeby nieść radość ludziom, żeby pomagać ludziom, żeby generalnie coś dobrego było z tej mojej pracy. Więc ten wolontariat częściowo mi, częściowo albo dużo mi tego dawał, nie?
Mhm. Mhm.
I też pokazał, że rzeczywiście to jest ważne dla mnie w, no, w mojej pracy, czy w ogóle w moim życiu.
Tak, ja pamiętam, że gdyby nie, nie pandemia, y, to pewnie by, by, by ten wolontariat trwał. To niestety zastała nas pandemia.
Pewnie tak. Tak,
E, Ja mam jeszcze za, za sobą takie kwiaty i też pamiętam jeden, jeden wątek z, z kwiatami. Y, To może też warto powiedzieć, y, dla osób, które będą słuchały tego wywiadu, bo czasem mamy różne pomysły na siebie, prawda? I ty też miałaś taki pomysł, marzenie na swój biznes, działalność.
tak. <laughs>
E, No i postanowiłyśmy, żeby sprawdzić ten pomysł. Czy on rzeczywiście jest z ciebie.
Tak, tak. No miałam,
I możesz opowiedzieć o tym pomyśle i co się zadziało?
tak, tak. Miałam taki pomysł, nie wiem, może część kobiet też tak ma, jak wchodzi do kwiaciarni, to sobie myśli, o jaka super praca w kwiaciarni. No więc ja miałam taką myśl, że chciałabym mieć swoją kwiaciarnię i, i być otoczona kwiatami i, i właśnie sprzedawać kwiaty i dawać w ten sposób też ludziom radość sprawiać. No i za, za twoim, za twoją namową zapisałam się też na takie studium, to chyba było na florystykę, tak? I spróbowałam tego poniekąd trochę i zobaczyłam, że to jednak nie jest dla mnie do końca, nie? Że fajnie mieć kwiaty w domu, fajnie sobie przygotować jakąś, nie wiem, dla siebie kompozycję, czy nawet dla kogoś, tak bardziej hobbystycznie, ale nie do końca y, robić to zawodowo, bo to już jak się wejdzie tak w szczegóły i zobaczy, jak to od kuchni wygląda, to już y, się okazało, że to nie do końca y, jest to, co ja bym chciała robić.
Tak. Mhm. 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 Czy takie, takie próbowanie właśnie tych pomysłów, y, jest dobre, uważasz? Bo z-, zajęło ci jednak trochę czasu, wysiłku, chodzenia na te zajęcia.
No.
Czy to nie była strata czasu w twojej opinii? Czy to było warto?
Nie, absolutnie. Myślę, że to jest takie też odkrywanie siebie, odkrywanie to, tego, czego się chce, czego się nie chce, co mi się podoba.
Mhm.
To jest też takie poznawanie siebie, więc to jest bardzo rozwojowe i takie otwierające.
Mhm.
Ja myślę, że nawet właśnie jak, nie wiem, spróbujemy czegoś i zdecydujemy, że to nie dla nas, no to też się uczymy czegoś o sobie w ten sposób.
Mhm. To nie jest porażka, nie odebrałaś tego jako porażkę, że, że to, ten pomysł nie wypalił.
Nie jest, nie, absolutnie.
<laughs>
Absolutnie, ja do tej pory to wspominam bardzo miło, nie?
Aha.
No.
Cieszę się. Em, jaki był ostatecznie no, ten końcowy efekt zmiany pracy? Jak,
Mm.
Osiągnęłaś po coachingu?
No, z tego co ja pamiętam, to było tak, że trochę niestety pandemia zweryfikowała moje jakieś marzenia i plany. I no bo szukałam w międzyczasie pracy, będąc na coachingu u ciebie, szukałam pracy w organizacjach pozarządowych, chodziłam na rozmowy nawet, jak, tak jak pamiętam, no nic z tych rozmów nie, nie, jakby nie przeradzało się w pracę.
Mhm. Mhm.
No a potem właśnie doszło do takiego momentu, że przyszła pandemia, przyszedł COVID i trochę <laughs> musiałam zweryfikować swoje, swoje plany, swoje marzenia.
Mhm.
No i <laughs> zaczęłam rozsyłać C V do, do zwykłych firm.
W swoim zawodzie byłem, ale nie do końca, bo już nie na kierownicze stanowisko.
W moim zawodzie. Ale nie do końca. Tak, tak, już właśnie nie na kierownicze stanowisko. To mi też właśnie pozwoliło zobaczyć, że ja tak naprawdę nie chcę tego kierowniczego stanowiska, nie do końca się odnajduję na takim stanowisku. No i znalazłam pracę, znalazłam dosyć szybko tą pracę, co mnie też jakoś tak mocno zaskoczyło. I co, no hmm, na, teraz już tam nie pracuję, bo pracowałam tam, z tego co pamiętam, chyba rok, a może półtora roku i e, może też to nie była jakaś wymarzona praca, nie?
Mhm. Mhm.
Bo, bo nie było tam jakoś tak super, e, relacyjnie.
Mhm. Było spokojniej z tego, co pamiętam, dużo spokojniej.
Troszkę było, ale też nie do końca spokojnie, ale właśnie chyba po roku albo może po półtora, bo to dłużej niż półtora roku na pewno nie trwało.
Mhm.
Po prostu byłam zmuszona też e, sytuacją w tej pracy e, do szukania innej pracy, bo, e, bo prac, jakby to, to, czym się tam zajmowałam w tej pracy, miało być przekazane do Indii, więc jakby ten mój cały dział um, planowali zamknąć, rozwiązać.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
No i
A jak jest dzisiaj? Zostałaś w zawodzie, który wtedy wykonywałaś?
no tak po części, po części.
Mhm.
Zostałam, trochę się częściowo czymś innym zajmuję, ale no to, co wtedy mnie tak zaskoczyło, że ja tak szybko znalazłam w ogóle inną pracę.
Mhm.
Miałam wręcz, pamiętam, chyba trzy oferty pracy do wyboru i że byłam nagle w takiej komfortowej sytuacji, że to ja mogę wybierać, czy chcę iść tutaj, czy chcę iść tutaj, nie?
Mhm. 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 Mhm.
No i teraz pracuję w... To nie jest korporacja, to jest mniejsza firma, no ale to, z czego się cieszę w tej pracy, to rzeczywiście to, że jest spokojniej, że mogę się skupić na swoim życiu prywatnym, że nie ma takiego stresu, takiego pędu.
Mhm. Mhm.
Nie ma właśnie takiego wyścigu szczurów, że jestem traktowana jak człowiek, z szacunkiem, więc to jest dla mnie ważne w pracy.
Mhm. To co byś, Madziu, poradziła osobom, które też się borykają z takimi, z takim przeświadczeniem, przekonaniem, że ponieważ, nie wiem, nie sprawdzają się w tej swojej obecnej pracy, a pracują w niej już właśnie bardzo długo, tak jak ty, la-, kilka lat, kilkanaście lat i mają takie poczucie, że już do niczego się nie nadają, że nic innego nie potrafią robić, że już nic ich dobrego nie czeka. Yy, I no właśnie, boją się zadecydować o jakiejś zmianie, będąc no, też w jakimś wieku dojrzałym, tak?
Mhm.
Po trzydziestym czy po czterdziestym roku życia.
Mhm.
Jaką byś radę udzieliła dzisiaj z tej perspektywy swojej?
No ja myślę, że dobrym pomysłem jest na przykład udanie się do ciebie, no, do takiej osoby, która trochę wesprze i, i poprowadzi w tym całym procesie, bo, no bo często będąc w takiej sytuacji jest ciężko spojrzeć tak z, z jakiegoś dystansu na to i nie wiem, trochę też wyjść z tych emocji, nie?
Mhm. Mhm.
Z takiego, um, nie wiem, bycia w takim tunelu i niewidzenia, że nie wiem, że może być inaczej, że może być lepiej, że yy, nie wiem, że czasami w ogóle totalna zmiana na coś innego może być dla nas dobra, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm, samemu jest ciężko często o tym zdecydować i w ogóle zrobić w ogóle taki pierwszy krok, nie?
Tak.
Więc, yy, a ty w tym pomagasz.
Mhm. Fajnie. Em, Madziu, ja całkiem niedawno byłam na wyjątkowym wydarzeniu w twoim życiu i chciałam troszeczkę zmienić wątek z tego zawodowego na osobisty, bo coaching zakończyłaś u mnie, y, no, jakąś niewielką zmianą zawodową, ale też, y, no, też poczuła się zachęcona do, y, jakichś zmian w życiu osobistym.
Mhm.
Czy mogła, mogłabyś mi przypomnieć to, co w tej kwestii zaczęło się dziać po naszym rozstaniu?
<laughs> Tak, no pamiętam, że pod koniec naszych spotkań, już nie wiem, nie, teraz nie przypomnę sobie, już parę lat temu było, jak do końca do tego doszło, ale zaczęłyśmy się zajmować też takim wątkiem relacyjnym w moim życiu, moim wątkiem prywatnym, relacyjnym, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli mówiąc wprost, szukaniem męża.
<laughs>
No i to też zasługa naszych spotkań, zasługa tego coachingu z tobą, że ja zaczęłam w ogóle jakieś robić pierwsze kroki w tym kierunku, nie?
Mhm. Mhm.
Zaczęłam, nie wiem, tam spotykać się, chodzić na randki. E, także to też mnie jakoś właśnie zaczęło otwierać w tym kierunku, w tej sferze. E, no i co, no po paru latach, bo już to minęło, nie wiem, z sześć lat od naszych spotkań, jestem teraz, miesiąc, niecały miesiąc temu wyszłam za mąż.
Mhm.
<laughs>
Tak, wielka, wielka radość, bo, y, patrząc wstecz na tą relację, o którą ja też no, towarzyszyłam ci gdzieś tak, y, w tej relacji, wiem, że ona, y, miała swoje różne fazy i czasem się nawet nie zapowiadało, że ta relacja się zakończy małżeństwem. Czy, czy możesz powiedzieć, co, jaką drogę przeszłaś taką wewnętrznego rozwoju w tej relacji i w ogóle w dojrzewaniu do małżeństwa, co ci pomogło, y, podjąć tą decyzję i właśnie dojrzeć do, do relacji małżeńskiej?
Mhm. Tak, no my z moim mężem się znamy już, nie wiem, chyba z cztery i pół roku, <laughs> więc dosyć długo, dosyć długo się spotykaliśmy i też ta relacja nasza była burzliwa, tak jak mówisz, różne były momenty, czasami były takie momenty, że właśnie nic totalnie nie zapowiadało podjęcia tej decyzji.
Mhm. Tak.
No ale nie wiem, tak teraz z perspektywy czasu też patrzę, że nie wiem, może ten czas był nam potrzebny obydwojgu na to, żeby, nie wiem, dojrzeć do tej, do tego małżeństwa, żeby różne rzeczy, nie wiem, też w sobie przepracować, bo e, zarówno ja, jak i mój mąż, no dużo pracy włożyliśmy w nasz taki e, rozwój.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i też ta relacja, sama w sobie relacja, uważam, e, pomaga w, w rozwoju wewnętrznym.
Mhm.
Dużo, dużo,
Ale też mhm. Wspomniałaś, że, że terapia też ci pomogła, że byłaś też w terapii.
tak, tak.
Y, Nie wiem, czy mąż, y, ale m-, m-, pamiętam, że o sobie opowiadałaś, że to też ci pomogło.
Tak, tak. No, my jak kończyłyśmy, pamiętam, nasze spotkania, no to ja też zdecydowałam, że ja potrzebuję jeszcze e, pójść na terapię i poszłam na terapię. Też ta terapia mi bardzo dużo pomogła. No, taka no, duża, ogromna praca nad sobą, myślę.
Mhm.
To jedno, to jest to, co ja mogłam zrobić, ale też myślę, że, <laughs> że to jest po prostu działanie Pana Boga, bo naprawdę ja to tak, ja to tak czuję i tak postrzegam, że no my tyle czasu nie mogliśmy podjąć tej decyzji, a tak naprawdę pojechaliśmy na pielgrzymkę w, pod koniec czerwca tego roku, na pielgrzymkę taką rowerową z Asyżu do Rzymu.
No. Mhm. Mhm. Mhm.
No i pff, nie wiem, myślę, że to tam tak się, znaczy, no same zaręczyny były po pielgrzymce, ale niedługo po, ale gdzieś tam na tej pielgrzymce już taka, takie pragnienie tych zaręczyn się zrodziło i, i myślę, że to jest działanie Pana Boga ewidentnie.
Co się wydarzyło na tej pielgrzymce, Madziu? Aha. Mhm.
Nie?
Ja wiem, też dzieliłaś się ze mną, że borykałaś się z lękami różnymi. Dużo kobiet le-, boi się właśnie zaufać mężczyźnie, wejść w taką relację głęboką. No sama ja też wyszłam późno za mąż z tego względu, że borykałam się z takimi lękami przed bliskością, przed bliskością w relacji. E, czy widzisz u siebie no właśnie taki zmianę w tej sferze?
Nie, myślę, że takich lęków to nie miałam. Bardziej tak my tkwiliśmy w takim miejscu, że nie mogliśmy podjąć tej decyzji, nie mogliśmy pójść do przodu, nie?
Mhm. Mhm.
E, więc to, to gdzieś tak, e, nas, e, blokowało i trzymało, nie? Więc tutaj dostrzegam jakąś dużą taką też, e, no naprawdę <laughs> łaskę Pana, <laughs> łaskę Pana Boga, nie?
Mhm. Ups. <chuckles>
E, Dużo też modlitwy, muszę przyznać, e, mojej, e, było, także i nie tylko mojej, <laughs> bo wiem, że też inne osoby mi bliskie się modliły w tej intencji.
Mhm.
Em, więc no co, też mogę powiedzieć z takiego własnego doświadczenia, że warto, <laughs> że warto czekać, warto być cierpliwym.
Mhm.
Em, no, że Pan Bóg zna nas, ma swój czas i działa w swoim czasie, nie? Czasami my chcemy coś przyspieszyć i nie rozumiemy, czemu jeszcze nie, czemu, nie wiem, mija rok, a i, i się nic nie dzieje, ale widocznie to jest po, też po coś, nie?
Mhm. Mhm.
Mm.
A c-, jeżeli mogłabyś, e, kobietom, które, mm, są właśnie długo same i, e, nie wiedzą za bardzo, w którą stronę pójść, gdzie tego mężczyznę poznać, e, e, twierdzą, że już nie ma fajnych mężczyzn wierzących, to jaką, jak, jaką byś im dała radę, żeby no właśnie poznać tego, tego wymarzonego męża?
No, ja myślę, że przede wszystkim no, trzeba próbować, szukać gdzieś, nie wiem, chodzić na randki, chodzić na jakieś wydarzenia, nie wiem, w ogóle wychodzić z domu, wychodzić do ludzi, em, próbować, tak? Bo ja pamiętam, jak, e, my miałyśmy te spotkanie i jak, e, ty mi zaproponowałaś, już nie pamiętam, chyba tak to pod wpływem twojej jakiejś, e, m, propozycji, ja się zapisałam na, e, jak to się nazywa, ten speed dating, nie?
<unintelligible> Chociaż nie chciałaś bardzo.
No i tak, chociaż nie chciałam.
<chuckles>
Po tym speed datingu poszłam na kilka randek i no nawet taka randka, nie wiem, pierwsza, która się nie przeradza w żadną, e, dłuższą relację, no to też dużo, e, dużo nam daje, dużo pokazuje o nas, nie? Możemy się dowiedzieć właśnie, czego my chcemy, jakiego chcemy mężczyznę, jakiego nie chcemy, czego szukamy w relacji, e, czego byśmy nie chciały w relacji. E, więc myślę, że warto, warto w ogóle próbować.
Mhm.
E,
Fajnie. Madzie, ja mam tutaj taki kubek, jest na nim napis, nie wiem, czy jesteś w stanie przeczytać.
No i
And so the adventure begins. <chuckles> Zaczyna się przygoda.
<laughs>
Czy możesz tak o sobie powiedzieć, że właśnie wypływasz na głębię, no, w, to, w swoim życiu i że zaczyna się jakaś przygoda nowa?
Tak.
Czy...
Tak, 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 jak najbardziej. Takie mam poczucie teraz, no szczególnie po tym ślubie. To jest w ogóle też niesamowite, co się, co daje sakrament małżeństwa i, em, no, co się zmienia, e, w relacji, nie?
Mhm. Mhm.
Po, po samym sakramencie małżeństwa, jeśli się tak pewnie to dobrze przeżyje, nie?
E, tak, no to dopiero teraz się przygoda zaczyna, tak <laughs> można powiedzieć. No. No.
E, Wygląda, wyglądaliście przepięknie e, na ślubie, w którym miałam tą wielką łaskę uczestniczyć i widziałam twoją radość ogromną, e, też twojego małżonka. I tak właśnie sobie myślałam, że jejku, jaki Pan Bóg jest Bogiem niespodzianek, że naprawdę jak zaczynałyśmy razem się spotykać, to nigdy bym w życiu nie przypuszczała, że taki będzie finał tych spotkań, że tam praca zawodowa, no dobrze, były jakieś zmiany.
Tak.
Widziałam, że, że, że gdzieś tam wychodzisz z tej ciemności takiej, prawda? Ale że to będzie droga do miłości i do spełnienia. Czy możesz tak powiedzieć właśnie o tej swojej historii, że od całkowitej ciemności do miłości i spełnienia?
Tak, tak myślę, tak myślę, no.
Czy to może być? Mhm.
Tak, no. Jeszcze też tak to, co chciałabym chyba tutaj powiedzieć, bo, bo dla mnie to też jest taki prezent od Pana Boga, którego ja w ten sposób nie postrzegałam, że ta praca, którą teraz obecnie mam, jest taka spokojna, czasami mam wrażenie, że za mało się dzieje, ale też mi na przykład to było potrzebne na ten czas, kiedy tak w tej mojej relacji było trudno i burzliwie, nie?
Mhm. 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 Możliwe, tak.
Em, Więc naprawdę Pan Bóg ma wszystko w swoich rękach i, i wie, y, wie, ile my jesteśmy w stanie, nie wiem, udźwignąć i tak to wszystko, nie wiem, jest w stanie poukładać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także
I czego potrzebujesz na dany czas?
i czego potrzebujesz na dany czas, dokładnie.
Amen. Madziu, ja Ciebie bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i, i że też wniosłaś taką y, iskierkę nadziei na pewno w niejedno kobiece serce. Y, życzę Ci wszelakiego błogosławieństwa na tej nowej drodze y, z małżeństwa sakramentalnego i no mam nadzieję, że jeszcze usłyszę od Ciebie y, wieści, tak jak do tej pory.
Dziękuję. <laughs>
Dziękuję Ci, że się też dzieliłaś ze mną, że pozostałyśmy w kontakcie przez tyle lat.
Mm, tak.
E, Także niech Bóg błogosławi Tobie e, właśnie na tej nowej drodze przygody. E,
Dziękuję.
Coś jeszcze chciałaś powiedzieć na koniec?
Nie, bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję też za tą możliwość podzielenia się, e, tą moją historią.
Mhm.
Mam nadzieję, że będzie dla kogoś inspiracją, tak powiem.
Fajnie. Na pewno i tutaj liczymy na komentarze <laughs> osób, które, które się zainspirowały Twoją historią.
<laughs>
Jeszcze raz dziękuję i dziękuję Wam wszystkim.
Dziękuję.